Już, już siemanko, z tej strony witam was w kolejnym odcinku z Blockstar Planet. Jak widzicie, jest właśnie tu nowy Nexus, co nie? Nowy Nexus. I już musimy wszystko tu ogarnąć. To tak, to jest tu z tymi. Okej. Tu jest co? Tu tak myślę, że tu jest pewnie sklep, tak? Nie, tu jest basen, no to później. To pewnie na lato weszło. Dobra. Okej. Patrzymy dalej. Tu jest co? Tu jest co? E, tam jest oddawareczka. Nie. Halo, a tuż to? A to cóż to? A to co to? Co tu jest? Halo? A tu się czeka na pociąg. O, jakie fajne. Popatrzmy, popatrzymy, popatrzymy se. Ludzie, ale to tragicznie wyjdzie. To nagranie serio wyjdzie tragicznie. Ale dobre, dobre, dobre. Wbijamy, o, na stację wbijamy i gdzie wychodzimy? A, tu wyszliśmy, spoko. Tu są stacje, spoko, to lecimy na nową stację. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy. Wow. I dotarliśmy na zieloną stację, czyli to w sumie tak w kółko idzie. E, tam. Napiszę im wszystkim. Wow! O kurde, ale tu ładnie wygląda. Napiszę wszystkim, że nagrywam. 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 Mm. Break. Okej. Okay. Dobra, jesteśmy. Dobra, to my tak mamy. Tam mamy to. Ja tak sobie od kamerki patrzę, co my tu mamy. Um, w sumie nic ciek- Wow, a cóż to? O, dźwig jest. Tu jest dźwig. O, uuu, ale podejrzane coś. Tu chyba trzeba wejść. O, pyk. Proszę bardzo. Ja wiem, że musiał być live, ale mi live nie idzie. O, i tu co? Nic nie ma? A nie, jest! Tam jakieś przejście, widzicie? Tu jest przejście.
O, jest żółty kluczyk, fajnie. Pyk, mamy żółty kluczyk, to dobrze. Wiem, że to tragicznie wyjdzie, ale chociaż coś muszę nagrać, no. Z nowego Nexusa. No. Oj, przepraszam, przepraszam. A tu coż to za klocek? No nie, no, no. Stójcie na chwilę.